Nie, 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 jeszcze raz.
I przed chwilą radni strzelili brameczkę na 1-0, prowadzą w tej chwili z drużyną Gerresheimer Polfa. A przypominam, że jest to ostatni mecz dzisiejszego turnieju, siódmego Międzynarodowego Turnieju Piłki Nożnej o Puchar Starosty Bolesławieckiego pana Dariusza Kwaśniewskiego. Mieliśmy dzisiaj 6 drużyn, graliśmy systemem każdy z każdym, mecze trwały 10 minut i po tym meczu się okaże, kto dzisiaj wygrał ten turniej.
I jeszcze prosimy, jednym się skończy ten mecz, prosimy opiekunów drużyn wytypować najwszechstronniejszego zawodnika dzisiejszego turnieju, żebyśmy nie czekali później z dekoracją, bo już króla strzelców mamy. No, kolejność drużyn za chwileczkę już będzie jasna po tym meczu. I po prostu potrzebujemy jeszcze, żeby opiekunowie drużyn wytypowali tu najwszechstronniejszego zawodnika dzisiejszego turnieju.
Zdjęcia tym pucharem jeszcze albo jak chcesz później, nie?
Jak będziecie w ręku.
No dobra, dobra.
Dobra.
Jeszcze raz proszę bardzo opiekunów.